Ten proces jest to ewidentna zemsta polityczna na Mariuszu Kamińskim i kierownictwie CBA za to, że nie ukręcili sprawy Sawickiej, za to, że podjęli się wyjaśnienia afery hazardowej. Dziś w mojej opinii Platforma Obywatelska mści się na Mariuszu Kamińskim i kierownictwie CBA. Jest to zemsta polityczna na ludziach, którzy chcieli walczyć z korupcją. Dziś próbuje się karać ludzi, którzy walczyli z korupcją, a osoby związane z tą władzą są bezkarne. Zarówno Miro Drzewiecki, zarówno przystawka Platformy Obywatelskiej Palikot. Ci ludzie są bezkarni. Dziś władza wysyła czytelny sygnał, że jest parasol ochronny nad osobami związanymi z tą władzą. Ja przypomnę to, co się stało z panem generałem Janickim. To, że został awansowany przez Bronisława Komorowskiego, to jest jasny i czytelny sygnał dla prokuratury, że ten człowiek jest nie do ruszenia. To jest osoba, która powinna dziś odpowiadać za zaniedbania przy wizycie w Smoleńsku, a zostaje awansowana. To jest czytelny sygnał dla prokuratorów. I tak samo czytelne sygnały dla prokuratorów wysyła Donald Tusk. I niestety uważam, że dziś Mariusz Kamiński i kierownictwo CBA padło ofiarą zemsty politycznej Platformy Obywatelskiej.
To nie jest pierwszy przypadek, kiedy są ścigani, co można powiedzieć, przez prokuraturę. Pan również napisał, że oni też, było mówiono o nich wiele oszczerstw, wiele kłamliwych słów padło. I w tej chwili też pan napisał o tym, że mogą chodzić z podniesionymi głowami. Dlaczego?
Dziś oczywiście Mariusz Kamiński i kierownictwo CBA chodzą z podniesionymi głowami i to bardzo dobrze, bo walczyli w Polsce z korupcją bez względu na to, z jakiej opcji politycznej wywodziły się osoby. Czy była to władza, czy opozycja. Kierownictwo CBA walczyło z korupcją, nie zważając na nic. Mogą chodzić z podniesionymi głowami. Oczywiście fala oszczerstw, kalumni ze strony obozu Platformy Obywatelskiej jest wylewana na głowę Mariusza Kamińskiego i kierownictwa CBA. Nie ma się czym przejmować, trzeba robić swoje. Jestem przekonany, że wrócą w Polsce czasy, gdzie to, czy ktoś jest z obozu władzy, czy z opozycji, nie będzie miało żadnego wpływu na to, jak jest traktowany, bo dziś ludziom władzy można więcej, dlatego że Donald Tusk i Bronisław Komorowski roztaczają parasol ochronny nad tymi osobami. To musi się skończyć, wygra Prawo i Sprawiedliwość, jestem przekonany, że to się skończy.